Akcja dzieje się w barze. Chyba każdy z nas był, to sobie wyobrazi. Nie widzę tę ciszę. W owym barze siedziała trójka wampirów. Ale nie byli to po prostu takie... To nie były po prostu takie zwykłe stworzenia. Mankament tych wampirów polegał na tym, że poprzysięgli sobie, że już nigdy więcej nie będą pili ludzkiej krwi. No raczej im się gadka nie kleiła. Raczej wigoru to sobie nie mieli. Ale w końcu, czego można się było spodziewać, jeden z nich nie wytrzymał. No i wybiegł z sali. W czasie, kiedy go nie było, do sali kłębił się spokojnie dym. Ten sam dym, na którego to widok Steven Spielberg wzywa swoich specjalistów od efektów specjalnych. Dym kłębił się i kłębił przez pół godziny, aż w końcu wampir powrócił.
Pięć wyssałem.
No i tak siedzieli, aż w końcu drugi, jak widać zresztą, nie wyrobił. No i wyszedł. A do sali, zgodnie z tradycją, wkłębił się dym. Moglibyście sobie pomyśleć, że dym był już zmęczony, ale nie, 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 to był bardzo doświadczony dym i kłębienie opanował do stopnia perfekcji. I kłębił się tym razem aż godzinę. A po godzinie wampir powrócił.
Siedem dziewic wyssałem.
Jak widać, trzeci zbyt twardy nie był w tej sytuacji. No i wyszedł. I dym już, już, już chciał się tam wkłębiać. Już był na to przygotowany, ale minęło zaledwie 30 sekund, a wampir
Co się stało?
Wyjebałem się na schodach!